Słuchajcie, jeśli nie macie konta w Betclic, możecie zagrać swój pierwszy kupon. Jeśli nie wejdzie, macie zwrot kasy. Witajcie na kanale Typerskim. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, dawać łapki w górę. Bardzo nam to pomaga się rozwijać. Korzystamy z nowej promocji w Betclic i teraz tak. Jeśli założycie konto w tym legalnym bukmacherze z linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem, dodatkowo wpiszecie kod promocyjny obstawiamy pięćdziesiąt, to możecie zagrać swój pierwszy kupon za maksymalnie pięćdziesiąt siedem złotych, choćby taki sam kupon jak gram ja i jeśli nie trafimy, wraca do nas pięćdziesiąt złotych, które od razu można wypłacić. Promocja jest ograniczona czasowo, warto więc korzystać. Zainteresowanych odsyłam do linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem. Jeśli macie jakieś pytania, zadawajcie je w komentarzach.
Zanim przejdziemy do naszej propozycji, mamy jeszcze szybki konkurs do wygrania codziennie pięćdziesiąt złotych w Betclic. Aby wziąć udział, musicie subskrybować kanał, dać kciuk w górę pod filmem i w komentarzu podajecie dokładny wynik minuty pierwszego gola w meczu między Lechią Gdańsk i Piastem Gliwice. Później dopisujecie swój login z Betclic. Typujemy do godziny dwudziestej, a bonusy przyznane będą w każdy poniedziałek. Gramy piłkarskiego dubla. W pierwszym meczu stawiamy, że Monza ogra Ternanę. Gospodarz to jeden z faworytów ligi, który przed sezonem osłabił się odejściem gwiazd, ale zachował trzon zespołu, który na nie w głównej mierze pracował. Ternana z kolei zaczęła sezon fatalnie i od samego początku okupuje dół tabeli. Naszym zdaniem Monza jest tu zdecydowanym faworytem i nie powinna mieć kłopotów z sięgnięciem po komplet oczek. W drugim meczu niemiecka druga Bundesliga i stawiamy na to, że Werder Brema nie przegra z Hamburgerem. Bremeńczycy po spadku z Bundesligi zamierzają szybko do niej wrócić i od początku sezonu wyniki wskazują na to, że może się to stać. Hamburger z kolei sezon zaczął średnio i chyba coraz bardziej godzi się z tym, że na zapleczu pogra nieco dłużej. Werder gra u siebie, wydaje się być w lepszej formie, nie powinien więc odnieść porażki.
Dzięki za to, że oglądaliście. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, dawać łapki w górę. Przypominam też o promocji w Betclic. Bardzo warto z niej skorzystać. Jeszcze raz dzięki za to, że oglądaliście. Do zobaczenia.